Niezmiernie wdzięczni naszej grupie uderzeniowej oraz SWU za sukces odniesiony w walce z Makarowem i jego własną armią.
Wiele zostało powiedziane o SWU. Czy Farah Karim i jej ludzie tworzą organizację terrorystyczną?
Nie. Farah Karim jest i zawsze była sojuszniczką Stanów Zjednoczonych i naszych zachodnich partnerów w regionie.
W jaki sposób komendant Karim zdobyła nasze uzbrojenie?
Przez prawie dekadę wysyłałem broń komendant Karim, by wspierać jej misję przeciwko Al-Katali i Rosjanom atakującym Urzykistan.
Czy te dostawy były legalne?
Nie. By zapobiec niepotrzebnym ofiarom, zleciłem nielegalne dostawy. Z funduszy, które sam zatwierdziłem.
Cisza, proszę o ciszę. Generale Shepard, czy w październiku zeszłego roku zezwolił pan kompanii cieni ostrzelać pańską grupę uderzeniową w Las Almas w Meksyku?
Nie zezwoliłem.
Panie Graves, czy otrzymał pan rozkaz ostrzału grupy 141?
Otrzymałem.
Cisza, proszę o ciszę! Kto wydał ten rozkaz?
Generał Herschel Shepard.
Czy wykonał pan ten rozkaz, panie Graves?
Nie, absolutnie nie, sir.
Cisza! Cisza!
Kurwa, wbili sobie nawzajem nóż w plecy.
Wciąż chcę uratować skórę.
Każdy dba o siebie.
To różnica między nami a nimi.
Pozwolimy na to, kapitanie?
Najlepiej zakończyć wojnę, zwyciężając.
Żadnych jeńców.
Udanych łowów, Farah.
Wzajemnie, sir.
Nick, zabierz Farę, dobrze?
Oczywiście, kapitanie.
Dobra, przygotować się. Wracamy do domu.
Warta do Bravo.
Słucham, Warta.
MI6 przekazuje na bieżąco komunikaty Konni.
Do rzeczy, Kate, gdzie ich znaleźć?
Konni są w Londynie.
Cholera. Makarow żyje?
Mamy transmisję od Cara 9-0.
To jego kryptonim.
Co oni robią w Londynie, Laswell?
Wywiad łączności donosi, że Konni spotkają się ze znaną hakerką jutro w Greensbury Park.
Z hakerką?
To nasz cel.
Do czego chcą uzyskać dostęp?
Tego właśnie musimy się dowiedzieć.
Ta hakerka doprowadzi nas do Makarowa.
Skoro Konni są w Londynie, to musi być niedaleko.
Jeśli wywiad ma solidne info, to pośpieszmy się.
Porozumiem się z londyńskim metrem i przygotuję SFO.
Ghost, podłącz się do miejskiej sieci monitoringu. Będziesz naszymi oczami, kiedy będziemy śledzić cel. Makarow może kręcić się tuż pod nosem. Jak tylko go namierzymy, ruszamy po niego. Na razie Tylko tropimy cel.
Bravo 07 do warty. Monitoring jest aktywny.
Tak jest, mam obraz. Słychać mnie?
Tak. Szóstka na pozycji.
Tu Soap, słyszę was.
Potwierdzam. Widzę cel. Czarna bluza z kapturem.
Łączność działa. Do roboty, Bravo.
Tak jest. Bądź gotów ruszyć, Soap.
Nie rzucaj się w oczy, zgubimy ją, to zgubimy Makarowa.
Przyjąłem.
Tylko bez nerwów. Koni też będą prowadzić obserwacje.
Ta jest. Zachowam dyskrecję.
Dobra, teraz leć do gaza, Soap. Możesz ruszać.
<clears throat> Masz ognia?
Ty palisz, Johnny?
Wtapiam się w tłum, poruczniku.
Skoro tak mówisz. Cel się przemieszcza, sierżancie.
Soap, jeśli odbierze telefon lub zacznie z kimś rozmawiać, musimy to słyszeć.
Tak jest. Ona mówi, my słuchamy.
Czekaj. Wiąże but. Sprawdza, czy ma ogon.
Wtop się w otoczenie.
Gapi się na mnie?
Zauważyła cię, zostań tam, gdzie jesteś.
Cel w ruchu, śledź ją.
Dzwoni jej telefon.
Zbliż się i podsłuchaj rozmowę.
Nabiję dziś trochę kroków.
Zawołam. Instaluje się automatycznie. Hej, mam wypłatę. Schowałam pendrive za pojemnikami na śmieci. Tak, między Bistro 43 i Tea Cafe. To była czysta przyjemność.
I co?
Zostawiła coś dla kupca w tajnej skrytce. Pendrive. Uliczka między Bistro 43 i Tea Cafe.
Ktoś musi obserwować.
Ghost, twoja kolej z monitoringiem.
Tak jest. Widzę wyjście z alejki. Ani śladu koni. Pewnie już poszli.
Dobrze. Przejrzyj nagranie i szukaj kogoś wychodzącego z uliczki 07. To pewnie będzie kupiec.
Nikogo nie widzę.
Spróbuj przewinąć nagranie. Szukasz kogoś wychodzącego z uliczki, to pewnie kupiec.
Znalazłem go.
Obserwuj go, Ghost. Potrzebujemy tego, co ma przy sobie.
Kupiec wszedł do budynku, straciłem kontakt wzrokowy.
Przełącz się na inną kamerę.
Odszukałem cel, widzę go. Autobus zasłania mi widok.
Więc znajdź inną kamerę. Sprawdź inną kamerę.
Cel przechodzi przez ulicę.
Przechodzi na Amesley Street.
Uwaga, brawo. Kupiec wszedł do przejścia podziemnego.
Tunel to ślepy zaułek.
Dobre miejsce na kryjówkę koni.
I Makarowa.
Policja i SFO czekają w gotowości. Wezwijmy ich.
Tak jest. Do wszystkich. Brać sprzęt i przygotować się do forsowania.
Tak jest, szóstka w drodze.
Otoczyć teren, reszta idzie za mną.
Tunel czysty, zamknięte drzwi prowadzą do starej stacji kolejowej. Przy drzwiach, gotowi do forsowania. Możemy forsować. Na pański sygnał, kapitanie.
Gotów. Zróbmy to.
Forsujemy za 3, 2, 1. Wykonać. Nacieramy. Sprawdzam lewą stronę.
Sprawdzam prawą stronę.
Czysto.
Laswell, jesteśmy w środku.
Zrozumiałam, John. Znajdźcie kupca i zabierzcie pendrive.
Kontakt! Czysto. Drużyna 1, idziecie z nami na dół.
Rozumiem.
Drużyna 2 utrzyma pozycję na górze.
Wrogowie w korytarzu. Gaz i za flanki.
Tak jest, idę na prawo.
Musimy... Leci dymny! Gaz, sprawdzam łazienkę. Czysto, ruszam.
Wyjąłem.
Idę z prawej, uwaga ze strony. Wieżyczka wyłączona.
Tak jest, idziemy naprzód. Koni w sklepach!
Kolejni koni schodzą po schodach.
Koni w następnym pomieszczeniu! Wszyscy przodem! Ruszajmy, zabijmy tych skurwieli i odzyskajmy pendrive od kupca!
Rzucam dymny! Ruszam w lewo!
RPG na piętrze po lewej stronie!
Rzucam dymny!
RPG przeładowuje, załatwić go! Kolejna wieżyczka z tyłu pomieszczenia! RPG zdjęte! Likwidowana!
Kupić ostrzał na piętrze!
Daję! Wróg utrzymuje pozycję na pierwszym piętrze!
Oczyścić biuro na piętrze, sir. Kontakt! Czysto! Warta, kupiec koni nie żyje.
Znajdźcie ten pendrive.
Na tym laptopie muszą być jakieś dane.
Pendrive przejęty. Cokolwiek na nim było, zostało wgrane do sieci stacji.
Wirus Trojan.
Koni mają pociągi pod kontrolą.
Jeszcze coś. System rozpoznawania wykrył to. Wsiedli 10 minut temu.
Makarow.
W pociągu pełnym cywili.
Zakładnicy.
Ofiary. Tunel jest 500 stóp pod ziemią. Ma 30 mil.
O każdej porze mogą tam być tysiące ludzi, brawo.
Zaminuję te pociągi.
I zniszczę tunel.
Nie mamy na to dowodów.
Jeszcze nie.
Pociąg Makarowa właśnie zatrzymał się na rozjeździe na 20 mili.
Każę SFO wysłać drugi oddział. Przyda nam się każda pomoc.
Idziemy do tunelu serwisowego.
No to ruchy. Może jeszcze nie jest za późno.
Chłopcy.
Kapitanie Price, jesteśmy do
Dobra, połowa z was idzie z porucznikiem, reszta ze mną. Trzymać się blisko i słuchać mnie. Ruszamy do drzwi, jasne? Szóstka do warty, na miejscu ruszamy po Makarowa.
Zrozumiałam. Dorwij go, John.
Bydlak łatwo się nie podda.
A my nie zamierzamy odpuścić, nie? Gotowi?
Drużyna SFO na pozycji.
Pójdę za panem.
Warta, Makarow kontroluje pociągi. Czy możemy odzyskać dostęp?
Próbuję złamać ich firewalla. Ta hakerka ma talent.
Koni przed nami.
Nie widzą nas.
I niech tak zostanie, dobra?
Montują wieżyczkę.
Nie dokończą tego.
Kolejny pociąg. Kurwa, ale szybko jadą. Wrogowie z przodu. Powinniśmy ich zdjąć.
Do ataku!
Czysto.
Szóstka do warty, tunel jest czysty. Kierujemy się do rozjazdu.
Przyjęłam. Sugeruję skorzystać z wentylacji, by dotrzeć do rozjazdu.
Uwaga, brawo! Strzelają do nas! Koni mają zakładników!
Siódemka, zabezpiecz ich.
Pracujemy nad tym, szóstka!
Warta, mamy tu martwych cywili.
To pierwsi z wielu, jeśli nie powstrzymamy Makarowa, brawo.
Zakładnicy w następnym pomieszczeniu. Ostrożnie.
Zrozumiano.
Ej, мы же сказали тихо. Zakładnicy w następnym pomieszczeniu. Ostrożnie.
Zrozumiano.
Garaż czysty. Zabezpieczam zakładników. Żadnych ofiar.
Zabierz ich w bezpieczne miejsce.
O Boże! O mój Boże!
Zajmiemy się nimi. Reszta osłania.
Warta tu 7-1, jesteśmy na rozjeździe.
To ostatnia znana pozycja Makarowa. Szóstka. Zachowaj czujność.
Przygotujmy się. Makarow może być za tymi drzwiami.
Na pański znak, ser.
Ruszam. Zacierać! Strzelać bez rozkazu!
Strzeliście ruchy!
Kryją się na środkowym peronie! Przed nami wrogowie, przedrzyjmy się i sprzątnijmy ich!
Rozjazd! Uwaga na pociągi!
Od cholery ich tutaj, nie odpuszczaj!
Gaz, kontakt z wrogiem! Gdzie jesteście?
Nacieramy tunelem kolejowym.
Wrogów też nie brakuje. Przyjąłem. Ruszamy na... Makarow musi być niedaleko.
Cel załatwiony! Przed nami wrogowie, przedrzyjmy się i sprzątnijmy ich!
Ciężko opancerzony, zdjąć go! Wrogi kolos padł!
Większy wróg!
Wrogi kolos! Zdjęty!
Kończmy z tym! Jeszcze trochę, kapitanie!
Czysto!
Ruchy, Soap. Odpoczniemy dopiero, jak Makarow będzie gryzł piach.
Nie spoczniemy, dopóki nie zdechnie.
Gaz do szóstki, koni ostro nacierają! Przygwoździli nas!
To znaczy, że Makarow wciąż tu jest.
Uwaga na tyły, mają strzelców na każdym rogu.
Kapitanie, koni pilnują bomby.
SFO, na pozycje obronne! Widzę!
Dobra.
Soap, bierz się za bombę!
Ser, 2 minuty!
Do brawo! Bomba na peronie rozjazdowym! Potrzebuję osłony! Natychmiast!
Przyjąłem, w drodze!
Ja Soap, bierz się do roboty!
Szóstka bomba to robota dla dwóch osób! Potrzebuję pomocy! Kapitanie, wykończ ich! Kończy nam się czas! Kapitanie, natychmiast potrzebuję pańskiej pomocy z bombą! Cholera jasna, spóźniliśmy się! Tak jest! Potrzeba będzie nas... Panie, koni pilnują bomby.
SFO, na pozycje obronne! Widzę!
Dobra.
Soap, bierz się za bombę!
Ser, 2 minuty!
Do brawo! Bomba na peronie rozjazdowym! Potrzebuję osłony! Natychmiast!
Przyjąłem, w drodze!
Ja Soap, bierz się do roboty!
Szóstka bomba to robota dla dwóch osób! Potrzebuję pomocy! Kapitanie, wykończ ich! Kończy nam się czas! Kapitanie, natychmiast potrzebuję pańskiej pomocy z bombą!
Możemy ją rozbroić?
Tak jest! Potrzeba będzie nas dwóch. Proszę wprowadzić kamerę po prawej stronie.
Jestem w środku. Mów co dalej, Soap.
Ta bomba jest brudna, kapitanie. C4 i radioaktywny pył.
Spowoduje implozję tunelu i trafi Europę. Jak ją rozbroić?
Trzeba sprawdzić logo producenta na dużym drukowanym obwodzie. Ser potrzebuje informacji o logo na obwodzie.
Cholera jasna, spóźniliśmy się!
Jestem w środku. Mów co dalej, Soap.
Ta bomba jest brudna, kapitanie. C4 i radioaktywny pył.
Spowoduje implozję tunelu i trafi Europę. Jak ją rozbroić?
Trzeba sprawdzić logo producenta na dużym drukowanym obwodzie. Ser potrzebuje informacji o logo na obwodzie.
Logo to niedźwiedź.
Przyjąłem niedźwiedź. Przecinam przewód. Dobra, to nam kupiło trochę czasu.
Uwaga, Price! Makarow jest w Eurotunelu. Zmierza w twoją stronę.
Soap, słyszysz to?
Tak jest! Nie zostawię tej bomby, kapitanie!
Soap! Łap za broń!
Mówcie, jeśli ją słyszę, kapitanie! Osłaniaj się!
Kurwa, brawo! Potrzebujemy wsparcia! Już!
Droga odcięta, kapitanie! Koni zajmują tunele między nami!
Przedrzyjcie się przez nich!
Ciągnij ich ode mnie, kapitanie!
Ostrożnie, sierżancie! Czysto! Policjanci nie żyją!
Przebijamy się przez ich obronę, kapitanie!
Do mnie! Co dalej, Soap?
Znajdź zapalnik! Powinien być w lewym dolnym rogu.
Zrozumiano, zapalnik. Będzie podpięty bezpośrednio do C4.
Tak. Powinien mieć numer seryjny. Potrzebna mi trzecia cyfra.
Trzecia cyfra to 9.
Dobra. Bomba ma dwa zapalniki. Trzeba przeciąć oba naraz. Czerwony kabel.
Czerwony kabel, kumam.
Są!
Cofnąć się, są moi! Zabierz to ze sobą do piekła, kapitanie. Nigdy nie grzeb wrogów żywcem.
Uciekł.
W mordę.
Johnny! Kapitanie, bomba! Jak ją wyłączyć?
Dobra, znajdź czerwony kabel. Cały czerwony. Soap powiedział, żeby go przeciąć razem. Na 3.
Tak jest, na 3.
1, 2, 3.
Rozbrojona. Rozbrojona, czysto.
Tu Bravo 6, nadaje w ciemno. Zagrożenie zneutralizowane. Bomba rozbrojona. Jeden zabity.
Był najlepszym z nas.
Najtwardszym.
Mógł walczyć bez broni z całym światem.
Niezrównany. Cześć twojej pamięci.
Do zobaczenia, bracie. Pomścimy cię.
Pokój z tobą, Johnny.